Dziękuję za nagrodę i panu wojewodzie, i kapitule, i w ogóle wszystkim, którzy docenili naszą firmę. No tak jak tutaj już powiedziano, staramy się ubrać wszystkich. Ubieramy też również, szyjemy, tak jak tu mówili, fraki teatry łódzkie i powszechne, i do Teatru Wielkiego szyjemy, i dla aktorów stroje, ale przede wszystkim nie zapominamy o zwykłych naszych takich klientach, którzy do nas przychodzą codziennie. Szyjemy również na miarę dla osób, no, które do nas przyjdą. Oczywiście można się również ubrać w sklepie w gotowy wyrób u nas wyprodukowany. 37 lat jesteśmy na rynku. Było różnie, trudno, ciężko, ale były i miłe chwile. Przetrwaliśmy różne problemy. W tej chwili działamy, jesteśmy szczęśliwą rodziną, bo działamy, jesteśmy firmą rodzinną. W tej chwili młodzież przejmuje po nas, że tak powiem, pracuje z nami. Także dziękuję mojej rodzinie, dziękuję wszystkim klientom, pracownikom, współpracownikom, a przede wszystkim dziękuję za nagrodę.